A gdybym ci powiedział a, że walka, którą stoczyłeś aż do tej pory, była tylko próbą przed nadprzyrodzonym przełomem, że cisza, która cię otaczała, nie była opuszczeniem, lecz strategią? Nie dotarłeś aż tu przez przypadek. Każda łza, każda strata, każde nie było częścią znacznie większego planu. A teraz nadszedł czas spełnienia. Coś się zaraz zmieni i to nie tylko w twoim życiu, ale w twoim przeznaczeniu. Następuje boski transfer. A jeśli ta wiadomość trafia do ciebie dzisiaj, to dlatego, że niebo wybrało ten dokładny moment, aby cię przebudzić. Jeśli czujesz w duchu, że te słowa są dla ciebie, jeśli coś w tobie porusza się, gdy to słyszysz, skomentuj teraz liczbę siedemdziesiąt siedem. To nie tylko liczba. To znak dla wszechświata, że jesteś gotowy a, aby otrzymać to, co należy się tobie z duchowego prawa. Zostań do końca, ponieważ to, co zostanie ujawnione w tym nagraniu, może otworzyć twoje oczy na coś, co zawsze było przed tobą, ale jeszcze tego nie dostrzegłeś aś. A objawienie zaczyna się teraz. Nic z tego, czego doświadczyłeś aś do tej pory, nie było przypadkowe. Od najciemniejszych dni po momenty, gdy wszystko wydawało się stracone, niewidzialna ręka prowadziła każdy krok. To nie były zbiegi okoliczności, to były znaki. Ciche, ale stałe wezwanie, prowadzące twojego ducha przez chaos. Wiadomość dotarła do ciebie, ponieważ nadszedł dokładny czas. Zegar nieba się nie spóźnia, a kiedy wydawało się, że panuje cisza, w rzeczywistości było to przygotowanie. Bóg nie pomylił adresu. Od początku to ty byłeś aś celem obietnicy. Czy czułeś aś kiedyś, że jest w tobie coś innego? Niepokój, który nie znika, wewnętrzny głos, który pcha cię naprzód, nawet gdy cały świat prosi cię, byś zrezygnował a. To jest echo twojego celu, przypomnienie, że zostałeś aś wybrany a do czegoś, co wykracza poza zwyczajność. Twoje zmęczenie nie jest oznaką słabości, to dowód, że walczyłeś aś w niewidzialnym, stawiając czoła duchowym bitwom, które niewielu byłoby w stanie wytrzymać. A teraz, po tym wszystkim, masz zamiar zobaczyć, dlaczego ten ciężar był tak duży. Powołanie nie przychodzi do najbardziej zdolnych. Ono uzdalnia tych, którzy odpowiadają. A ty odpowiedziałeś aś, nawet zmęczony a, nawet zraniony a, nie zamilkłeś aś, nadal wierzyłeś aś, nawet gdy dowody krzyczały co innego. To nie jest słabość, to jest surowa wiara. To ona cię tu doprowadziła i to ona zaprowadzi cię dalej. Niebo jest gotowe uwolnić to, co piekło próbowało ukrywać tak długo. Nie zostałeś aś zapomniany, a zostałeś aś oddzielony, a. Istnieją bóle, których nikt nie widzi.
Łzy, które płyną, gdy gasną światła. Momenty rozpaczy, w których zastanawiałeś aś się, czy Bóg w ogóle słucha. Ten ból, cichy i samotny, wydawał się bezużytecznym brzemieniem. Ale teraz zaczynasz rozumieć, to był fundament. Pole twojego zwycięstwa zostało nawodnione łzami, a każda z nich niosła więcej niż cierpienie. Niosła nasiona. Nasiona, które zaraz zakwitną. Podczas gdy wszyscy wydawali się iść do przodu, a ty stałeś aś w miejscu, coś działo się wewnątrz. Byłeś aś kształtowany, a twoje korzenie sięgały głęboko w solidny grunt i tego nikt nie widzi, ponieważ najpotężniejszy wzrost to ten, który dzieje się w ciemności, z dala od oklasków, z dala od walidacji. To, co przeżyłeś aś w ciszy, było cenniejsze niż jakiekolwiek widzialne osiągnięcie. To tam nauczyłeś aś się być silnym, a bez krzyku, być pewnym, a bez ostentacji. Ten ból nie był karą. Był strategią. Bóg musiał cię oddzielić nie po to, by cię izolować, ale by cię szlifować. Wiedział, co nadchodzi. Wiedział, jak wielki jest ciężar celu, który nosisz. Dlatego pozwolił, abyś został a zraniony, a nie po to, by cię zniszczyć, ale by cię przygotować. Bo teraz z bliznami, które opowiadają historię, jesteś gotowy, a by utrzymać to, czego wielu pragnie, ale niewielu ma strukturę, by to udźwignąć. Czy zastanawiałeś aś się kiedyś, dlaczego rzeczy wydawały się tak skąpe, podczas gdy inni prosperowali? Dlaczego wydawało się, że wszystko jest poza zasięgiem, nawet gdy robiłeś aś wszystko dobrze? Odpowiedź tkwi w boskiej strategii. Bóg cię ukrył. Nie z pogardy, ale z troski. Wiedział, że wystawienie cię na światło dzienne za wcześnie byłoby niebezpieczne. Niedostatek był przebraniem, ochroną przed środowiskiem, które mogłoby zabić twój wzrost, zanim jeszcze by się rozpoczął. Podczas gdy wielu spieszy się, by zabłysnąć, ty zostałeś aś wezwany a do wzrostu, wzrostu w ukryciu. I to boli, widzieć, jak zamykają się drzwi, ludzie cię ignorują, okazje wymykają się z rąk. To wszystko ma swoją wagę, ale teraz rozumiesz. Niedostatek nauczył cię cenić to, co istotne, rozróżniać to, co trwałe, od tego, co przemijające. Niedostatek oczyścił twoje intencje, nauczył cię przetrwać, nie sprzedając się. A teraz z sercem opancerzonym i umysłem wyrafinowanym jesteś gotowy a, by żyć w obfitości, ale nie w byle jakiej obfitości, w takiej, która cię nie skazi, która nie oddali cię od tego, kim jesteś, bo tak, zostałeś aś ukryty a, ale teraz zostaniesz ujawniony K.
A kiedy tak się stanie, nie będzie to tylko powrót, będzie to wyłonienie się, boskie potwierdzenie, że niedostatek nie był brakiem, był szlifowaniem. Pustynia jest okrutna, jest sucha, samotna, wyczerpująca. Kto przez nią przechodzi, odczuwa na własnej skórze opuszczenie, ogłuszającą ciszę, brak znaków. Ale a gdybym powiedział a ci, że pustynia nie była końcem, że każdy krok na tej jałowej ziemi był w rzeczywistości treningiem. Pustynia nie przyszła, aby cię zniszczyć. Przyszła, aby ujawnić, kim jesteś. Kiedy brakowało wszystkiego dookoła, Bóg pracował w twoim wnętrzu. Udoskonalał twój charakter, wzmacniał twoją wiarę. Nauczyłeś aś się polegać nie na tym, co widzisz, ale na tym, w co wierzysz. Odkryłeś aś, że wiara to nie emocja, to decyzja, że łatwo jest ufać Bogu, gdy wszystko idzie dobrze, ale ufać, gdy wszystko się wali, to jest czysta wiara. Na pustyni nie tylko przetrwałeś aś, ewoluowałeś aś, z kogoś, kto potrzebował gwarancji, by iść naprzód, stałeś aś się kimś, kto idzie tylko z obietnicami. Nie zostałeś aś opuszczony, a byłeś aś szkolony, a w tajemnicy do publicznej misji. Teraz pustynia się kończy, ale lekcje pozostają. Siła, którą tam zbudowałeś aś, będzie fundamentem tego, co ma nadejść. A kiedy powieją wiatry błogosławieństw, nie zostaniesz powalony, a pozostaniesz w pozycji stojącej, bo pustynia cię nie złamała, ona cię ukształtowała. A to, co zostało ukształtowane przez ogień, nie rozpadnie się w żarze zwycięstwa. Jesteś gotowy, a rany opowiadają historie, których słowa nie są w stanie wyrazić. Nosisz ślady, które niewielu zna, bóle, które ukształtowały twoją ciszę i nadały nowy sens twojej drodze. Ale wiedz, każda rana, którą próbowałeś, aś ukryć, ma objawiający cel. Nie są to tylko wspomnienia bitew, ale wskazówki do twojej misji. Rany ujawniają obszar, w którym masz autorytet, bo tylko ten, kto krwawił, wie, jak uzdrawiać. Bóg nie marnuje bólu. Wszystko, co cię zraniło, On przekształcił w narzędzie. Zdrada stała się rozeznaniem. Samotność stała się intymnością z boskością. Upokorzenie stało się pokorą. Podczas gdy świat widział porażkę, Bóg widział kuźnię. I za każdym razem, gdy byłeś aś powalony, a On pozwolił na to, abyś nauczyła się wstawać z większym przekonaniem, większą mądrością, większą mocą. Twoje rany cię nie umniejszają.
One cię legitymizują. Teraz, gdy rozumiesz ich wartość, jesteś gotowy a, aby ich użyć, nie jako tarczy, ale jako klucza. Klucza do otwierania drzwi, których inni nie są w stanie otworzyć. Klucza do dotykania serc duchowym autorytetem. Ponieważ ten, kto został głęboko uzdrowiony, nosi namaszczenie, którego nie można udawać. Twoje rany dowiodły, że przeżyłeś aś, a co więcej, że zostałeś aś wezwany a. Jeszcze zanim zrozumiałeś aś, czym jest powołanie, na twoim życiu była już duchowa pieczęć. To nie ból uczynił cię wybranym on, on tylko ujawnił to, co już istniało. Od dziecka nosiłeś aś w sobie wewnętrzny ciężar, którego nie potrafiłeś aś wytłumaczyć. Kwestionowałeś aś świat z większą głębią, czułeś aś z większą intensywnością i widziałeś aś poza to, co było przed tobą. Ta wrażliwość nigdy nie była słabością, była znakiem misji. Nie zostałeś aś stworzony, a, aby się dopasować, ale by przelewać cel. Walki, które stoczyłeś aś, tylko potwierdziły, jak bardzo byłeś aś oddzielony, a to nie był przypadek, to była niebiańska strategia. Bóg dokładnie wiedział, co zasiał w tobie i dlatego pozwolił na burze, których inni by nie wytrzymali. Bo On ufał twojej duchowej strukturze. Nie dlatego, że byłeś aś doskonały, a, ale dlatego, że byłeś aś chętny, a byłeś aś naczyniem od początku, nie z błyszczącego złota, ale z odpornej gliny, ukształtowanej pod ciśnieniem i zapieczętowanej ogniem. A teraz to naczynie, które kiedyś płakało, czując się puste, ma zostać napełnione aż do przepełnienia. Nie przemijającymi rzeczami, ale mądrością, wpływem i autorytetem. Ponieważ Bóg nie wybiera najlepiej przygotowanych, ale przygotowuje najbardziej wybranych. I On przygotował cię ciszą, odrzuceniem, wytrwałością. Nie przyszedłeś aś na świat, by być jednym z wielu. Przyszedłeś aś, by być kanałem. Kanałem uzdrowienia, prawdy i transformacji. Za każdym razem, gdy drzwi zamykały się przed tobą, nie było to pogardą, to była ochrona. Każdy związek, który się rozpadł, każda okazja, która wymknęła ci się z rąk, każde odłożone marzenie, wszystko to miało funkcję przekierować cię. Odrzucenie świata było metodą Boga, by trzymać cię z dala od miejsc, które nie udźwignęłyby wielkości twojego celu. Podczas gdy płakałeś, aś On świętował, że uniknąłeś aś przyszłego upadku. Myślałeś aś, że nie jesteś wystarczająco dobry, a myślałeś aś, że nie jesteś kochany, a pożądany, a wybrany, a.
Ale teraz prawda się ujawnia. Byłeś aś zbyt cenny, aby być gdziekolwiek. Bóg ochronił cię przed krętymi drogami, przed niewłaściwymi ludźmi, przed środowiskami, które wydawały się obiecujące, ale były przebranymi pułapkami. Kiedy wszyscy biegli w kierunku tego, co błyszczało, ty zostałeś aś skierowany a na to, co było prawdziwe. Nawet jeśli na początku wydawało się to ciemnością. Dziś patrzysz wstecz i rozumiesz, gdybyś został, a w tamtym miejscu nie urósłbyś, łabyś. Gdyby ta osoba została, twoja wiara by umarła. Odrzucenie było niebiańskim G P S-em wskazującym twoją pierwotną trasę. Teraz z większą jasnością idziesz bezpiecznie. Nie dlatego, że wiesz wszystko, ale dlatego, że ufasz temu, który cię prowadzi. Ból odrzucenia był prawdziwy, ale cel, który za nim stoi, jest wieczny. Nikt nie wychodzi taki sam po przejściu przez ogień, a ty przeszedłeś aś. Przez bóle, które rozdarły duszę, przez noce, które wydawały się nie mieć końca, przez dni, w których wstanie z łóżka było cudem. Ale zamiast cię zniszczyć, to wszystko cię ukształtowało. Zostałeś aś wykuty, a jak stal, zginany, a rozgrzewany, a ściskany, a by wyłonić się silniejszy, a bardziej skupiony, a bardziej świadomy, a. Walka nie dotyczyła kary, dotyczyła budowy. Każda łza była cegłą, każde rozczarowanie fundamentem. Byłeś aś budowany, a od wewnątrz, podczas gdy świat myślał, że się rozpadacie. I w tym tkwi piękno. Twoja transformacja była niewidzialna, ale teraz jest niezaprzeczalna. Dziś nie żyjesz już automatycznymi reakcjami, żyjesz rozeznaniem. Nie gonisz za ulgą, szukasz kierunku. Twój duch został wytrenowany, twoja wizja dostosowana, twoja wiara zaostrzona i nikt nie może ci tego odebrać. Presja, która prawie cię sparaliżowała, jest teraz twoim sprzymierzeńcem, ponieważ wytworzyła dojrzałość. Nauczyłeś aś się słuchać ciszy, widzieć poza naturalnym, kroczyć z celem nawet bez oklasków. To, co kiedyś było impulsem, teraz jest mądrością. To, co kiedyś było rozpaczą, teraz jest zaufaniem. Stałeś aś się kimś, kto niesie pokój w środku wojny. A to jest moc, której świat nie rozumie, ale którą szanuje. Wzrost boli, a czasem największy wzrost pochodzi z największej straty. Musiałeś aś puścić ręce, które nie chciały cię puścić. Musiałeś aś pożegnać się z miejscami, które wydawały się bezpieczne. Musiałeś aś zrezygnować ze starych wersji siebie, które już nie pasowały do nowego, które Bóg chciał zbudować.
Każda strata wydawała się niesprawiedliwa w tamtym momencie, ale z czasem okazała się niezbędna, ponieważ wzrost wymaga przestrzeni, a przestrzeń istnieje tylko wtedy, gdy coś zostaje usunięte. Te związki, które się zakończyły, te okazje, które umknęły, te tożsamości, które zostały zdemontowane, wszystko to było konieczne, abyś osiągnął eła wyższy poziom świadomości i celu. Nie straciłeś aś, bo zawiodłeś aś. Straciłeś aś, bo wspiąłeś aś się wyżej. I nie wszyscy mogli wspiąć się z tobą. Niektóre straty nie były cofnięciem się, były ulgą. Rzeczy, które cię obciążały i które teraz uwolnione, pozwalają ci iść naprzód z lekkością. Dziś widzisz, że to, co wydawało się końcem, w rzeczywistości było początkiem. Straty uczyniły cię silniejszym on, lżejszym on, czystszym on. Nauczyły cię, by nie polegać na tym, co jest niestabilne. Nauczyły cię, że wszystko, co jest wieczne, zaczyna się w niewidzialnym i że święte straty otwierają drogę do nadprzyrodzonych osiągnięć. Nie straciłeś aś, by cierpieć. Straciłeś aś, by zakwitnąć. Ból nie tylko cię dotknął, on cię przemienił. Ta osoba, która łatwo wpadała w rozpacz, która żyła w poszukiwaniu natychmiastowych odpowiedzi, została zastąpiona przez kogoś, kto rozumie czas. Przestałeś aś być kierowany, a przez lęk i zacząłeś aś być prowadzony, a przez ducha. Nauczyłeś aś się, że niebo działa w ciszy i że nie każde nie jest odrzuceniem. Czasami jest ochroną. Ból był twoim mentorem i nauczył cię więcej, niż jakiekolwiek zwycięstwo mogłoby nauczyć. Dziś twoja wiara jest solidna, nie dlatego, że wszystko jest dobrze, ale dlatego, że nauczyłeś aś się ufać, nawet gdy wszystko wydaje się walić. Przestałeś aś szukać oklasków i zacząłeś aś szukać dostosowania. Przestałeś aś działać pod wpływem impulsu i zacząłeś aś chodzić przez objawienie. Tej dojrzałości nie nauczysz się z książek, ją się przeżywa, ją się zdobywa. Ona jest testowana w ciemności, w samotności, w oczekiwaniu i przeszedłeś aś przez to wszystko, nie tracąc istoty. Teraz z wytrenowanym duchem i otwartymi oczami jesteś gotowy, a na decyzje, które wymagają rozeznania, a nie rozpaczy. Jesteś gotowy, a na okazje, które wymagają postawy, a nie wydajności. I jesteś gotowy, a, by udźwignąć ciężar błogosławieństwa, nie uginając się przed dumą, ponieważ ten, kto przeszedł przez szkołę bólu, nie zachwyca się powierzchownością. Jesteś teraz głęboki, a, a niebo ufa głębokim.
Prawdziwa wiara nie jest budowana w świetle reflektorów. Rodzi się w ciemności, rośnie w niepewności, jest szlifowana w braku znaków. Wiesz o tym, bo dokładnie tam byłeś, aś, w ciemności. Kiedy wszyscy dookoła wydawali się prosperować, ty trzymałeś aś się mocno, nawet bez odpowiedzi, nawet bez jasnego kierunku. To w tej ciszy nauczyłeś aś się ufać nie temu, co widziałeś aś, ale temu, w co wierzyłeś aś. I to cię wyróżniło. Ponieważ wielu wyznaje wiarę, ale niewielu utrzymuje ją w pustce. Każda noc, którą modliłeś aś się bez odpowiedzi, każdy poranek, który obudził cię wątpliwościami, ale mimo to szedłeś aś dalej, był świadectwem prawdziwej, surowej, niezniszczalnej wiary. Ta wiara oparła się presjom wewnętrznym i zewnętrznym. Nie tylko przetrwała, ale dojrzała. A teraz ta wiara nie musi już udowadniać swojej wartości w ciemności, ponieważ nadeszło światło. Nadszedł czas objawienia. To, co utrzymywałeś aś w sekrecie, zostanie publicznie uznane. I nie będzie to z powodu próżności, ale z powodu duchowej sprawiedliwości. Nie jesteś wynagradzany, a tylko błogosławieństwami. Jesteś honorowany, a widocznością. Światło nie przychodzi, aby cię wywyższyć, ale aby uwidocznić to, co Bóg zbudował, gdy nikt nie patrzył. Teraz, gdy oczy zwrócą się na ciebie, zobaczą nie tylko osiągnięcia, ale korzenie. Zobaczą głębię, strukturę, solidność. I zrozumieją, że blask nie pochodzi z zewnątrz, ale z światła, które zostało pielęgnowane w duszy. Nadchodzi moment, w którym wszystko zaczyna mieć sens. Bóle, opóźnienia, straty, nowe początki, wszystko się wyrównuje i zdajesz sobie sprawę, że nic nie poszło na marne. Ten moment nadszedł dla ciebie. Niebo wyrównuje wszystko wokół ciebie, połączenia, ścieżki, zasoby, ale co ważniejsze, to co jest wyrównywane, to twoje wnętrze, twoje serce, twój umysł, twoja wiara. Ponieważ tylko ten, kto jest wyrównany wewnątrz, może udźwignąć to, co przyjdzie z zewnątrz. Nie gonisz już za okazjami, teraz je rozpoznajesz. Nie chodzi już o próbowanie forsowania drzwi, ale o rozeznanie, które zostały otwarte przez Boga. To rozeznanie jest owocem drogi, szlifowania. A teraz idziesz z autorytetem, wiedząc, że czas oczekiwania się skończył. Ale nie z powodu ludzkiej zasługi, lecz dlatego, że twój duch osiągnął dojrzałość, by otrzymać, nie gubiąc się.
To, co ma nadejść, będzie wymagało więcej niż siły, będzie wymagało mądrości, a ty ją masz, ponieważ zostałeś aś wytrenowany, a w przeciwnościach, oczyszczony, a w niedostatku, ukształtowany, a w ciszy. Wyrównanie nie jest tylko zewnętrzne, jest duchowe. A kiedy ciało, umysł i duch są w harmonii z niebem, nie ma ludzkiej siły, która mogłaby powstrzymać spełnienie obietnicy. Przygotuj się. Jesteś ustawiony, a do żniw, które czas przygotowywał. Błogosławieństwo, które nadchodzi, nie jest lekkie. Ono niesie ze sobą ciężar, nie ciężar brzemienia, ale odpowiedzialności. Bóg nie daje czegoś wartościowego byle komu. Daje tym, którzy są w stanie udźwignąć, a ty możesz. Nie dlatego, że jesteś doskonały, a, ale dlatego, że zostałeś aś przetestowany, a. Błogosławieństwo, które wielu postrzega jako nagrodę, w rzeczywistości jest świętym obowiązkiem. Zostałeś aś wytrenowany, a, by nie olśniewać się, by nie oddawać czci osiągnięciu. Ponieważ błogosławieństwo nie jest końcem, jest początkiem. Zostanie ci powierzone zasoby, wpływ, oddziaływanie, ale to wszystko ma cel. Nie jesteś tylko odbiorcą, jesteś dystrybutorem. Błogosławieństwo, które trafia w twoje ręce, jest połączone z życiami, z przeznaczeniami, z misjami, które jeszcze się nie rozpoczęły. Bóg daje ci nie tylko to, o co się modliłeś, aś, ale to, czego inni potrzebują. Ponieważ zobaczył w tobie czyste serce i gotowy umysł. Odpowiedzialność teraz polega na świadomym życiu, zrozumieniu, że wszystko, co przychodzi, musi być zarządzane z pokorą, z wizją, z odwagą. Nie po to, by się popisywać, ale by służyć. Nie po to, by dominować, ale by podnosić. Prawdziwe błogosławieństwo nie jest mierzone tym, co masz, ale tym, co przekształcasz. A twoja osobista transformacja jest największym znakiem, że jesteś gotowy, a, by zmieniać świat wokół siebie. Jest różnica między otrzymaniem czegoś, a byciem w czymś ustanowionym. Otrzymanie jest przejściowe, chwilowe. Bycie ustanowionym jest trwałe, strukturalne, a to, co dzieje się z tobą teraz, wykracza poza błogosławieństwo. Jest to duchowa koronacja. Jesteś ustawiany a, aby królować w obszarze, w którym wcześniej tylko przetrwałeś, aś. Nie z arogancją, ale z autorytetem. Nie z kontrolą, ale z jasnością. Spędziłeś, aś, zbyt dużo czasu na ukrywaniu się, anulowaniu siebie, dostosowywaniu się. Ale teraz Bóg cię umacnia, daje ci przestrzeń, głos, terytorium.
Nie tylko otrzymujesz bogactwa, jesteś stawiany A na pozycji rządzenia. To nie oznacza sławy, ale odpowiedzialności. Będziesz punktem odniesienia nie z wyboru, ale z istoty. To, co nosisz, nie może być dłużej utrzymywane w tajemnicy. Świat musi zobaczyć, co zbudowało niebo. To panowanie nie dotyczy tronów, ale oddziaływania. Nie dotyczy statusu, ale służby. Będziesz królował A z równowagą, ze sprawiedliwością, ze współczuciem. Ponieważ wiesz, jak to jest być na samym dole. A teraz, gdy zostałeś aś podniesiony A, nie zapomnisz o ziemi. Zostałeś aś ustanowiony A, nie po to, by się wyróżniać, ale by robić różnicę. I zrobisz. Oczekiwanie się skończyło. Pora roku się zmieniła i to, co było zatrzymane w niebie, jest uwalniane na ziemi. To jest transfer. Nie tylko dóbr, ale autorytetu, przeznaczenia, dziedzictwa. Bóg czekał na właściwy czas. Nie dlatego, że On tego potrzebował, ale dlatego, że ty tego potrzebowałeś, aś. Teraz twoje serce jest wyrównane, twój umysł jest gotowy, twoja dusza jest pewna, a to, co teraz przychodzi, nie będzie tylko błogosławieństwem, będzie transformacją. Ten transfer nie jest wynikiem szczęścia, jest wynikiem wierności. Wytrwałeś aś, nawet gdy wszystko pchało cię do rezygnacji. Kontynuowałeś aś, gdy łatwiej było się zatrzymać. Uczciłeś aś, podróż nawet bez gwarancji. A to ma wartość w niebiosach. Teraz niewidzialne staje się widzialne. To, co utrzymywałeś aś przez wiarę, zostanie utrzymane przez łaskę. A to, co wydawało się odległe, jest teraz w twoich rękach. Nie do popisywania się, ale do misji. To jest ten moment. Punkt zwrotny. Pora roku, która oznacza różnicę między tym, co było, a tym, co będzie. Nie tylko wkraczasz w nową fazę, wkraczasz na nowy poziom. I wszystko wokół ciebie odczuje to oddziaływanie. Ponieważ kiedy niebo transferuje, jest to nieodwracalne. Zostałeś aś przygotowany, a przetestowany, a, a teraz awansowany, a. Transfer nadszedł, a wraz z nim nowy ty.